Przed wami sto pierwszy odcinek Fantastycznych Wiadomości, a w nim wiedźmińska drama, Fortnite'owy Geralt i dwie darmowe antologie. Ale to jeszcze nie wszystko. Znajdzie się miejsce dla kilku okruchów, kradzieży własności intelektualnej oraz zapowiedzi gry, która sprawia, że moje serce krzyczy tak, a moje kciuki krzyczą nie! Zapraszam do wysłuchania. Niedługo przed premierą Dziedzictwa Krwi, a potem trzeciego sezonu Netflixowego Wiedźmina, w internecie rozpoczęła się zorganizowana akcja gaszenia pożaru, jaki wywołało odejście Henry'ego Cavilla. W stylu, jakiego można się spodziewać po dotychczasowych dokonaniach serialowej ekipy, nawet próby ratowania wizerunku wyszły im wyjątkowo źle. Głównie dlatego, że jak ognia unikają konkretów. Pojawiają się oskarżenia, że Beau DeMayo kłamał, mówiąc o kpieniu z materiału źródłowego, ale biorąc pod uwagę sytuację, są mało wiarygodne. Zwłaszcza, że większość tych wpisów koncentruje się jednak na promowaniu Lauren Hissrich i mówieniu, jaka to ona jest wspaniała i jak cudowny będzie trzeci sezon, jeżeli tylko damy mu szansę. Nie ma oczywiście ani słowa o tym, że faktycznie spieprzyli, nie trzymając się książek i wymyślając własne, znacznie gorsze historie. To jednak nie wszystko, bo kilka dni po tej serii tweetów głos zabrała sama Lauren i mówiąc szczerze, nie zachwyciła. Starała się, to prawda, wytłumaczyć te nowe elementy. Skąd wzięła się Volette Meir i dlaczego miała być głównym złym drugiego sezonu. Stara się też wytłumaczyć burdel w Kaer Morhen i śmierć Eskela oraz całą linię fabularną Yennefer. Tłumaczenia te, w mojej opinii, sprowadzają się do tego, że zabrakło im talentu, przygotowania i pomyślunku. Poza tym chodzi chyba głównie o to, że chciała zrobić to po swojemu i nie wyszło. Pojawiają się mgliste obietnice, że w trzecim sezonie nie będzie więcej tego typu rzeczy. Konkretniej, że nie będą wprowadzane duże pozaksiążkowe elementy. Ale nie oszukujmy się, nie tylko Lauren straciła wiarygodność i nikt nie powinien jej wierzyć, ale też zmiany fabularne, które zostały wprowadzone w drugim sezonie, zwyczajnie uniemożliwiają powrót do książkowych oryginałów i adaptację ze źródeł. W najlepszym wypadku będzie to desperacka próba wymazania sezonu drugiego, w najgorszym będzie to dalsze brnięcie w głupie decyzje, mające służyć jedynie zaspokojeniu ego Lauren i scenarzystów. Ja oglądał nie będę. Zwyczajnie szkoda mojego czasu. Ukazała się antologia fantazmatów pod tytułem Światła na niebie. Jak zwykle dostępna jest do pobrania za darmo, we wszystkich trzech istotnych formatach: E P U B, Mobi i P D F oraz dodatkowo R T F, jeżeli ktoś ma taką potrzebę. Można ją też kupić w formie papierowej w miękkiej okładce. W środku znajdziemy dziesięć opowiadań liczących sobie w sumie nieco ponad dwieście stron A cztery, czyli bardzo przyjemna ilość i bardzo przyjemna treść. Jak zapewne się domyślacie, polecam ją waszej uwadze z czystym sumieniem. Link znajdziecie w opisie. Jeżeli zaś tematyka U F O was nie interesuje, to przypominam, że to nie jest jedyna antologia fantazmatów. Mają ich więcej i też za darmo.
Dostępna jest również antologia Tu był las, udostępniona przez projekt Zapomniane Sny. Ona również jest darmowa, również dostępna we wszystkich trzech istotnych formatach cyfrowych. Opowiadań jest jednak więcej, bo aż czterdzieści. Choć trzeba przyznać, że są one znacznie krótsze. Razem zajmują niecałe dwieście czterdzieści stron. Zaznaczyć jednak należy, że to nie jest wada, zwyczajnie inna formuła i format. Co ciekawe, antologia udostępniana jest w formacie charityware, co w praktyce oznacza, że dostępna jest ona za darmo, ale autorzy projektu proszą nas o wsparcie dobrowolnym datkiem wskazanej przez nich fundacji. W tym wypadku jest to pracownia na rzecz wszystkich istot, zajmująca się ochroną przyrody. Link do antologii i do fundacji znajdziecie w opisie. Okruchy. Pojawiły się informacje o adaptacji Mrocznej Wieży Stephena Kinga na serial telewizyjny. Odpowiedzialny za adaptację ma być duet składający się z Mike'a Flanagana i Trevora Macy'ego, odpowiedzialnych między innymi za bardzo entuzjastycznie przyjęte Midnight Mass. Na razie rozpisany jest scenariusz epizodu pilotażowego oraz ogólne założenia pierwszego sezonu. Równie ciekawą informacją jest to, że obaj panowie będą teraz pracować dla Amazonu, zamiast, jak dotychczas, dla Netflixa. Pozostaje więc życzyć im powodzenia i oczekiwać na produkt końcowy. W jednym z amerykańskich programów telewizyjnych, The Late Show with Stephen Colbert, które starają się być zabawne i istotne, gościem był George R R Martin. Elementem humorystycznym był telefon do Jamesa Pattersona, aby udzielił Martinowi wskazówek, jak dokończyć książkę. Pomijając sam sketch, pojawia się informacja, że Martin napisał już około tysiąca dwieście stron Wichrów Zimy i do napisania zostało mu już tylko około pięciuset. Biorąc pod uwagę, że książka opóźniona jest już o jedenaście lat, to licząc około stu stron rocznie, premiery możemy spodziewać się w okolicach roku dwa tysiące dwudziestego siódmego. Martin potwierdził też, że nadal korzysta z komputera opartego na dosie i procesora tekstu WordStar, co, mówiąc szczerze, jest zwyczajnie żałosne. Pojawiły się wyniki plebiscytu na książkę roku dwa tysiące dwudziestego drugiego w serwisie Goodreads. W kategorii Fantasy wygrał Dom Powietrza i Oddechu autorstwa Sary J. Maas, a w kategorii Science-fiction Sea of Tranquility autorstwa Emily Saint John Mandel. Przeglądając ogólne wyniki głosowania, można zauważyć bardzo dużą reprezentację powieści pisanych przez kobiety oraz takich kierowanych do dziewcząt i kobiet. Nie wiem, czy wynika to z charakteru serwisu, czy z faktycznych trendów czytelniczych, ale jest to dobra wiadomość. Miło wiedzieć, że każdy znajdzie w fantastyce coś dla siebie. Pozostaje więc obserwować, czy to chwilowy trend, czy zostanie z gatunkiem na stałe. Oraz za kilka lat, czy nowe pokolenie nastolatek zacznie wydawać nowe, równie popularne powieści.
W internecie, na Reddicie, pojawiło się zdjęcie baneru, którym jakaś parafia zaprasza na spotkania duszpasterskie dla studentów. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że użyta na nim została czcionka żywcem skopiowana z filmu Duna. Jak ujął to w komentarzach pod postem mister Bogdan, jaki kraj, taka misjonaria protektiva. Od siebie zaś dodam, że po siódme, nie kradnij. Geralt z Rivii trafi jako grywalna postać do gry Fortnite. Stanie się więc kolejną postacią ze znanej marki, która trafi do tego uniwersum. Muszę przyznać, że chyba się starzeję. Ja fenomenu tej gry tak strasznie nie rozumiem, a święci takie sukcesy. I to już kilka lat pod rząd. No cóż, grającym życzę powodzenia i dobrej zabawy, a mnie osobiście wizja Geralta z karabinem czy wyrzutnią rakiet bawić będzie jeszcze przez długi czas. Zapowiedzi. W przyszłym roku wydawnictwo Odeswa wyda zbiór opowiadań Emmy Popik w książce o tytule Szaman. dwunastego stycznia nakładem wydawnictwa Galeria Książki ukaże się książka Elise Kowy pod tytułem Kryształowa Korona. Stanowi ona piąty tom cyklu Przebudzenie Powietrza. Wydawnictwo Vesper kontynuuje zapowiedzi. Tym razem mowa o wydaniu książki The Mote in God's Eye, czyli w wolnym tłumaczeniu Belka w oku Boga, albo bardziej dosłownie Drobina w oku Boga, autorstwa Larry'ego Nivena i Jerry'ego Pournella. Książka miałaby się ukazać w cyklu Wymiary, skupiającym się na science-fiction. Warto też zwrócić uwagę, że w oryginale ukazała się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym, co oznacza, że Vesper bardzo dokładnie obrał sobie strategię biznesowo-wydawniczą. Muszę przyznać, że chyba nie bezpodstawnie, bo starsze S F przemawia do mnie jakoś bardziej niż starsze fantasy. Istnieje więc duża szansa, że to kupię. W lutym ukaże się kolejna książka z cyklu inkwizytorskiego Jacka Piekary. Tytuł to Dziennik czasu zarazy i dotyczyć ma miasta dotkniętego epidemią jakiejś choroby. Czasowo zaś umiejscowiona ma być po tak zwanej trylogii ruskiej. Cóż, teraz już wiecie. Zróbcie z tą wiedzą, co tylko chcecie. W sieci pojawił się zwiastun do serialu Gen V, spin-offu The Boys. Nie pokazano w nim zbyt wiele, poza dużą dawką krwawej przemocy. Przemocy, dodajmy, która zrobiona jest bardzo dobrze. Efekty wizualne nie pozostawiają nic do życzenia. Premiera serialu nastąpić ma już w przyszłym roku i podchodzę do niego z ostrożnym optymizmem. Pojawił się zwiastun do Akademii Pana Kleksa. Nie wierzę, że to mówię, ale wygląda faktycznie dobrze. Szykuje się chyba pierwszy polski film z dobrymi efektami specjalnymi, a przynajmniej pierwszy od dłuższego czasu. Mam nadzieję, że finalny produkt będzie trzymał podobny poziom co trailer. Byłoby strasznie szkoda, gdyby się nie udało.
Pojawił się trailer do gry Hades dwa, kontynuacji i bezpośredniego sequela jednego z najlepszych rogalików ostatnich lat. Mówiąc szczerze, jaram się niesamowicie. W jedynkę maniaczyłem prawie dwieście godzin, zdobyłem wszystkie achievementy, a i tak co jakiś czas do niej wracam. Jeżeli dwójka utrzyma poziom, a wszystko na to wskazuje, to szykuje się kolejne kilkaset godzin spędzonych na umieraniu stale i wciąż. Jeżeli zaś idzie o fabułę, to wygląda na to, że wcielamy się w postać wiedźmy Melinoe, która ma przed sobą bardzo ambitny cel. Zabicie tytana Chronosa, który, jak przypomina nam sam Hades, dosłownie jest czasem. Nie mogę się doczekać. Idę znów grać w jedynkę. Bolą mnie od tego kciuki, ale warto. Pojawił się pierwszy materiał filmowy z nadchodzącej gry Dragon Age Dreadwolf. Trwający niecałą minutę filmik skutecznie podsycił hype na grę wśród fanów i nie dziwię się. Czekanie na gry R P G zawsze jest trudne. Sam też jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. I to już wszystko, co mam dla was tego wspaniałego dnia. Wybaczcie, że w całym odcinku nie wspomniałem ani raz o Dalmatyńczykach. Bardzo chciałem zrobić ten żart, ale nie było okazji. A kiedy już wybaczyliście mi, to do usłyszenia za tydzień. Pozdrawiam. Paskud.